Wycieczkę po zabytkach pogranicza polsko-czeskiego rozpoczynamy od Pałacu Paulinum, wznoszącego się na Górze Krzyżowej, skąd roztacza się w jedną stronę rozległy widok na położoną poniżej Jelenią Górę, w drugą natomiast na zamykające horyzont Karkonosze. Naszym przewodnikiem po pałacu i otaczającym go parku będzie prezes oddziału Śląskiego Stowarzyszenia Konserwatorów Zabytków Piotr Napierała, który o historii i współczesności tego obiektu wie chyba wszystko.
Pałac Paulinum jest chyba jednym z najpiękniej położonych założeń pałacowych czy rezydencjonalnych tu w Kotlinie Jeleniogórskiej. Rzeczywiście wzniesiony niemalże na szczycie Góry Krzyżowej, praktycznie biorąc pozwala na podziwianie zarówno panoramy Karkonoszy, jak również Rudaw Janowickich, ale co jest może jeszcze istotniejsze, ponieważ leży na skraju Jeleniej Góry, roztacza się również wspaniały widok na panoramę miasta Jelenia Góra. Dodatkowym walorem samego obiektu, niezależnie od jego architektury, która to architektura powstała w dziewiętnastym wieku, jest założenie krajobrazowe. Jest piękny park, który na, przez, na powierzchni około piętnastu hektarów założył tutaj pierwszy właściciel pałacu Richard von Kramst, znany przemysłowiec jeleniogórski, właściciel Maciejowej i innych dóbr, ale przede wszystkim znany jako jeden z największych właścicieli czy wytwórców płótna tutaj w Jeleniej Górze. Park krajobrazowy został założony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku przez znanego ogrodnika jeleniogórskiego Zighara, który równocześnie był autorem plan jeleniogórskich. Dlaczego Richard von Kramst stał się właścicielem tego obiektu? Bo chociaż jego historia jest stosunkowo niedługa, mówię, obiekt liczy zaledwie sto pięćdziesiąt lat, to historia dóbr paulińskich sięga w zasadzie połowy siedemnastego wieku. Pierwsze wzmianki o paulińskich dobrach pojawiają się wtedy, kiedy przybywają tu jezuici. Po bardzo krwawej i bardzo niszczącej dla Śląska wojnie trzydziestoletniej cesarz austriacki najprawdopodobniej przekazał jezuitom z prowincji praskiej pieniądze na zakup tej posiadłości. Składały się na nią wówczas zarówno to wspaniałe wzgórze, które dziś nazywamy Wzgórzem Krzyżowym, ale również składały się na niego pola, łąki i pola uprawne, ale również i duży folwark. Folwark, oparty, o którego oparty był cały ten majątek ziemski.
Jezuici gospodarzyli tutaj przez kilkaset lat. Do tysiąc osiemset dziesiątego roku, kiedy to król pruski Fryderyk Wilhelm trzeci dekretem sekularyzacyjnym w zasadzie skonfiskował wszystkie dobra zakonne. Było to wynikiem porażki, jaką poniósł w wojnie z Napoleonem i musiał płacić ogromne kontrybucje wojenne. Stąd konfiskata dóbr kościelnych była jednym z elementów istotnych dla tego, aby się z tych zobowiązań wywiązać. Zaraz po tym dekrecie właścicielem paulińskich dóbr staje się miasto Jelenia Góra. I właśnie od rajców miejskich w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku Richard von Kramst odkupuje ten majątek. Początkowo zamieszkuje w samym folwarku. Zamieszkuje w obiektach, które użytkowali zakonnicy, dokonując tylko niewielkich przebudów i modernizacji. Ale w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku podejmuje decyzję o budowie nowej rezydencji. Dzieje się tak zapewne dlatego, że wówczas właśnie Kotlina Jeleniogórska staje się niemalże głównym, centralnym punktem, do którego przybywa arystokracja pruska. To wówczas po wybudowaniu tutaj, czy przebudowaniu tutaj obiektów e, przez króla pruskiego Fryderyka Wilhelma trzeciego, jego brata Fryderyka Wilhelma Pruskiego, jego córki Luizy Niderlandzkiej, dochodzi do utworzenia w Kotlinie Jeleniogórskiej niejako letniej rezydencji króla pruskiego. Od tego momentu w zasadzie większość arystokracji berlińskiej przybywa tu na wakacje. I myślę, że Richard von Kramst właśnie dlatego postanowił wznieść bardziej reprezentacyjną rezydencję. Myślał, że chciał nawiązać do tych bogatych tradycji pobliskich pałaców i w takim duchu romantyzmu, wtedy bardzo popularnego, wznosi rezydencję, która to rezydencja nawiązuje do pałaców saskich. Powierza zresztą dzieło budowy pałacu drezdeńskiemu architektowi Kurtowi Speitowi. I choć cały obiekt jest obiektem wzniesionym w takim duchu neorenesansu niemieckiego, tych elementów można tu znaleźć bardzo wiele, to znajdują się tu bardzo charakterystyczne elementy dla architektury saskiej. Chociażby taka masywna wschodnia wieża kryta stożkowym dachem, charakterystyczna dla wielu warowni saskich. Richard von Kramst w zasadzie mieszka tutaj do swojej śmierci, czyli do początku dwudziestego wieku. Po czym obiekt kupuje przemysłowiec śląski Oskar Carlo, który należy do jednych z najbogatszych ludzi na Śląsku. Do niego należą huty, kopalnie, huty stali i Oskar Carlo po krótkim czasie, po dwóch latach od momentu nabycia, zauroczony najprawdopodobniej tym miejscem, rezygnuje ze wszystkich swoich funkcji na Śląsku. Przybywa tutaj i znanemu wrocławskiemu architektowi Kurlowi Grosserowi powierza przebudowę pałacu. Skali tej przebudowy dzisiaj nie możemy do końca określić. Wydaje się, że były to przede wszystkim przebudowy wnętrz, ale również najprawdopodobniej tarasy południowe pałacu są dziełem drezdeńskiego architekta.
Oskar Carlo umiera w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Jego spadkobiercy najprawdopodobniej sprzedają obiekt D A F-owi, czyli to jest niemiecki Front Pracy. To organizacja, którą naziści powołali w miejsce związków zawodowych i miała ona za celu przede wszystkim krzewienie kultury narodowo-socjalistycznej, czy idei narodowo-socjalistycznej w środowiskach zakładów pracy, szczególnie wielkich zakładów pracy. Śląsk czy Jelenia Góra był miejscem szczególnym. To tutaj znajdowały się wielkie majątki Schaffgotschów i najprawdopodobniej to właśnie pracownicy zakładów hrabiego Schaffgotscha byli przede wszystkim indoktrynowani tutaj w, w ośrodku szkoleniowym, który powołany został w Pałacu Paulinum. Ten ośrodek działał w zasadzie do połowy drugiej wojny światowej. Mniej więcej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, wtedy kiedy naloty na Berlin zaczynały być coraz poważniejsze, to właśnie do Paulinum zaczęto zwozić archiwa, zbiory muzealne z pobliskiego Berlina. Może nie z pobliskiego, ale z Berlina. Stało się tak, że kiedy zakończyła się druga wojna światowa, niejako ta funkcja magazynowo-składowa czy, czy, czy została tutaj po raz powtórzona już przez władze polskie. Stanisław Lorenz, który był wówczas szefem komisji rewindykacyjnej, właśnie w Paulinum powołał centralną składnicę odnajdywanych na Śląsku dzieł sztuki. Musimy pamiętać, że to właśnie w tym rejonie odnajdywano polskie zbiory z Muzeum na Wawelu, Wilanowa czy zbioru Tarnowskich. I między innymi właśnie w Paulinum następowało segregowanie, pakowanie i wysyłanie tych zbiorów dalej do Warszawy. W tym czasie ośrodkiem rewindykacyjnym kierowała pani Barbara Tyszkiewicz, matka znanej polskiej aktorki, naszej aktorki Beaty Tyszkiewicz. I z jej książki, z książki pani Beaty Tyszkiewicz pod tytułem Nie wszystko na sprzedaż, właściwie możemy się dowiedzieć coś więcej o tuż powojennych dziejach Paulinum. Pani Beata wspomina o pobytach tutaj Zachwatowicza, Tatarkiewicza, Kotarbińskiego, Lorenza i innych luminarzy polskiej kultury. Wspomina również pobyty polskich dygnitarzy, jak chociażby Włodzimierza Sokorskiego. Ten obiekt pełni zatem taką funkcję składnicy centralnej składnicy mniej więcej do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Wówczas zostaje przemianowany na Dom Pracy Twórczej dla Warszawskiego Towarzystwa Naukowego Uniwersytetu Warszawskiego. W tym czasie pani Beata Tyszkiewicz kieruje, pani Barbara Tyszkiewicz kieruje tym ośrodkiem. Ale po kilku latach, kiedy wokół pałacu zaczynają powstawać albo być jakby reaktywowane koszary wojskowe, obiekt zostaje wcielony do, do całej struktury poligonu wojskowego i tutaj znajduje się kasyno oficerskie. Mniej więcej od tego czasu, czy temu okresowi należy przypisać sytuację, że obiekt był przez całe lata niedostępny. Czasami otwierany, czasami udostępniany, był w zasadzie kompletnie nieznany. Kiedy w roku dwa tysiące drugim Została pod, znaczy wojsko sprzedało obiekt, została podjęta jego przebudowa i adaptacja dla zupełnie nowych funkcji. Funkcji hotelowych, funkcji konferencyjnych. Problem oczywiście z adaptacją obiektów zabytkowych tego typu jest zawsze ten sam. Obiekty pałacowe, zamkowe czy dworskie są obiektami, które praktycznie mówiąc pełniły zupełnie inne funkcje. W przypadku Paulinum udało się tego problemu uniknąć, <laughs> powiedziałbym, z bardzo trywialnego powodu. A mianowicie w roku sześćdziesiątym górna część pałacu spłonęła. Spłonął zatem wspaniały mansardowy, wysoki dwukondygnacyjny dach, zostały zniszczone klatki schodowe, zostały zniszczone niektóre pomieszczenia parteru. Odbudowa, której dokonano jeszcze w latach sześćdziesiątych, której dokonało wojsko, w zasadzie nie dbała o żaden detal architektoniczny, o układ historyczny wnętrz. A zatem można powiedzieć, że przebudowa pałacu, ta, która się dokonała tutaj w lat, już w roku dwa tysiące drugim i trzecim, praktycznie biorąc przywracała raczej stan historyczny, niż go zmieniała. E, obiekt dzisiaj pełni funkcję obiektu konferencyjnego i myślę, że jest takim kameralnym, ciekawym obiektem, dlatego że staraliśmy się w tym obiekcie również o zachowanie maksymalnej ilości autentyku. To, co jest ideą każdej konserwacji. Konserwacja nie tylko mówi o tym, żeby obiekt upiększyć albo żeby obiektowi nadać zupełnie nowy charakter. Konserwacja mówi przede wszystkim o tym, aby zachować to, co jest wartościowe, historyczne, to, co jest cenne. Staraliśmy się zatem każdy z elementów, który nosi cechę autentyku czy oryginału, tutaj zachować w miejscu historycznym albo transferować do innego miejsca. Myślę, że w obiekcie Pałacu Paulinum kilka sal czy kilka wnętrz znajduje się szczególnie, znaczy jest szczególnie interesujących. Niewątpliwie jest to sala parteru, sala gdańska. Sala, która najprawdopodobniej została przebudowana na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ta sala w zasadzie może nie swoim charakterem, nie swoją wielkością, ale przede wszystkim swoim klimatem nawiązuje do angielskich holi gotyckich. Wspaniałe elementy dekoracyjne nawiązują właśnie do gotyku. To, że sala jest przeszklona witrażami, a zatem posiada taki dodatkowy klimat ciepłego światła, który do niej wpada, jest dodatkowym elementem. Ale prawdziwą wartością tej sali są oryginalne dziewiętnastowieczne meble gdańskie. Te meble, które my kojarzymy tak naprawdę z Pomorza, nie wiemy, jak one się tutaj znalazły, choć zapewne, choć zapewne Oskar Carlo właśnie specjalnie zamówił te meble, aby utworzyć takie wnętrze o szczególnym charakterze. Znajduje się tutaj również w parterze sala myśliwska. Sala, której pierwotne przeznaczenie było właściwie bardzo techniczne. To w tej sali praktycznie biorąc rozbierano zwierzynę złowioną. W tej sali ją eksponowano. W tej sali trzymano broń za specjalnymi, specjalnie zamkniętymi drzwiami mosiężnymi. Ale ta sala dzisiaj, pełniąc funkcje zupełnie inne, bo to jest dziś sala bilardowa, pokazuje, że obiekty zabytkowe, reprezentacyjne posiadają również pewne pomieszczenia techniczne, bardzo ciekawe i bardzo charakterystyczne.
Jednym z trudniejszych elementów konserwatorskich, przed jakich stanęliśmy, podejmując się konserwacji tego obiektu, było przywrócenie przebudowanemu w latach sześćdziesiątych pałacowi czy obiektowi pewnej reprezentacyjnej pałacowej funkcji albo pałacowego charakteru. Musimy pamiętać, że ta powojenna przebudowa, która dokonała się w latach sześćdziesiątych, całkowicie zmieniła oblicze pałacu. Dwukondygnacyjny, duży mansardowy dach został zastąpiony no, modernistyczną dobudową, właściwie bez żadnej dbałości o szczegół, o charakter, o charakter historyczny obiektu. Wspólnie z konserwatorem zabytków dyskutowaliśmy, jak możemy, nie przywracając pierwotnego charakteru, ale jednak podkreślić pałacowy charakter budowli. Powstała zatem decyzja, z której myślę dzisiaj wszyscy jesteśmy zadowoleni, o tym, aby zwieńczyć całą drugą kondygnację dodatkową attyką, krągszczynami, szczególnymi gzymsami, ale każdy z elementów jest odtworzeniem innego, oryginalnego elementu, który znajduje się w wystroju pałacu. To jest trudne z konserwatorskiego punktu widzenia, aby tak radykalne decyzje podejmować w obiekcie zabytkowym. Ale jest to jedyna droga, aby zniszczone, zdewastowane obiekty mogły być na powrót przywrócone do funkcji reprezentacyjnych.
Do niedawna Pałac Paulinum jako obiekt wojskowy był niedostępny dla zwiedzających, a odbywające się tutaj imprezy były zaadresowane wyłącznie dla ludzi w mundurach i ich rodzin. Obecnie pałac otwarty jest dla turystów, a mieszkańcy Jeleniej Góry i pobliskich miejscowości odwiedzają często pałacową restaurację i barek, gdzie można dobrze zjeść, posłuchać koncertu lub obejrzeć popis żonglerki w wykonaniu barmana.